Elo widzowie, dziś będziemy sobie tonąć na statku dokładnie tak jak Titanic. Okej, to teraz co my tu mamy? A i widzowie, zostawcie suba i lajka oraz wbijcie na mego TikToczka, link w opisie kanału. Co to za jakieś żółte X? Albo co to za jakieś białe kwadraty? Aha, przetepało mnie do tonącego statku, dokładnie nie spodziewałem się tego. Aha, a skąd oni mają ponton, przepraszam bardzo. Okej, to se na ten ponton wejdę, bo nikt mi nie zabroni. No ja nie mogę, czemu tu jest tyle baconów XDDDD. Zejdę trochę niżej. O, czy to są kontenery? Ciekawe, czy można do nich wejść. Co jest, można wejść do kontenera? Aha, to za 99 Robux. Dobra, statek zaczyna tonąć, pora się ewakuować. Szybko i to bardzo szybko pójdę na górę, to może przeżyję.
O nie, kontener zaraz będzie zalany. O nie, o nie, statek chyba zrobi zaraz boom. Dobra, za niedługo chyba koniec mego życia. Dobra, to jest już mój walony koniec, dednę na 100%. O siema mała dziewczynko, też tu siedzisz, znaczy ty stoisz, a ja siedzę, znaczy ja też stoję. O matko, ale ją zrizowałem, nigdy w życiu nie będę miał dziewczyny, a przecież po co mi baba? Wszystko się zjarało, pewnie zaraz mnie wyjebie na spawna. Tak jak mówiłem, wyjebało mnie na spawna.
Dobra, kolejny statek, a dokładnie ostatni statek i koniec walenia znaczy koniec odcinka. Kurna, ledwo weszłem na statek i już coś się zesrało, o, to chyba niemożliwe, że jestem aż taki kurna gruby, a po pierwsze gruby to jest kurna mój pies papuga i kot. Aha, tu jest jakaś mapa, a tam chyba jakiś laptop, o, to se pyknę w Fortnite'a i w końcu wbiję tego Unreala. O, tam była znowu ta mała chica, co ją rizowałem, ale chyba se odpuszczę kolejny riz.
O co to za Baconix, może ma dziewczynę Baconix, czekaj, co? O, i się znalazła para bejkonów, pewnie to są jakieś boty na 100% albo po prostu nie mają robuxów, w sumie ja też nie mam, bo bux żartowałem, mam 80 robuxów. Mała Chico, zawsze cię kochałem, ale bierzemy rozwód i spierdzielaj w podskokach, wiem, że mnie zdradzałaś, co o. Dobra, żegnaj mała Chico, ja chyba zrobię reset charakter, zanim ten statek cały się zatopi. Dobra, narka widzowie.